Siemano, widzowie, dzisiaj wam coś pokażę, mianowicie zobaczcie, tych kostek się robi więcej. Tak jak mówiłem, widzowie, miałam rację, także warto mnie oglądać. Patrzcie, tutaj są mniejsze kostki. One takie są fajne, małe. Tak jakby dzieci Kevina, tak można uznać to. O i tutaj największe z tych małych. I jeszcze zobaczymy nawet my coś. Ale już musimy uciekać, widzę tutaj, od wilków. Dobra, idziemy na wajdmy. Oj, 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 oj. Mi się zepsuła kamera. I tak jak widzicie, widzowie, patrzcie na to. Ten Kevin już jest tak daleko się przesunął. To jest jedyny Kevin, który się tak daleko przesunął. Patrzcie, widzowie, ten o. Bo on już jest tutaj aż. A on był gdzieś tam. Patrzcie. On jest prawie tutaj, o już. Zajwie. O, i tutaj tak samo są małe kosteczki. Także mogę wam już tutaj pokazać też. O, patrzcie, tutaj są jego kostki. Dobrze mówiłem, widziałem, miał rację w sumie. Teraz dopiero sobie uświadomiłem. Miałem rację. Łohoho! A to odbija. No i to są Keviny. Kolejne. Myślałam w sumie, że jak będzie aktualizacja, że to będzie dodane, ale... No. Fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra, widzowie. Ogólnie ta złota kostka już opadła, ale to wam powiem wam o tym jutro i puszczę jutro wam taki trochę długi filmik. No i to by było już na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa, cześć.